Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chciałbym wam przypomnieć o kanale Grywalnia, który już niedawno wystartował. Znajdziecie tam różne ciekawostki, newsy o grach i tak dalej. Prowadzę go wraz z dwójką innych osób. No i co, standardowo. Neksu przez czuł na Instagramie, za każdego followa odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem, także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. We wrześniu 2018 roku tragicznie zginął dwuletni Fabiola Rodriguez. Jego matka Sandra Gonzalez wraz z innymi bliskimi regularnie zostawiają zabawki i inne przedmioty na grobie ukochanego dziecka. Sandra była zaniepokojona, gdy rzeczy, które zostawiła dla swojego zmarłego syna, zaczęły znikać. Zauważyła też inne akty wandalizmu na grobie. Poprosiła pracowników cmentarza, aby mieli oczy szeroko otwarte na każdą osobę, która podejrzanie zachowuje się przy grobie jej dziecka. Rodzina postanowiła zamontować kamerę bezpieczeństwa na grobie, ponieważ jak uważa, jego oprawca jest cały czas na wolności i to jego zasługa. Jednakże to, co zobaczyli na nagraniu z monitoringu, było naprawdę szokujące. Obrazy młodego dziecka pojawiają się na nieruchomym materiale filmowym, idącym w pobliżu nagrobku ich syna. Strażnik, zaniepokojony błąkającym się dzieckiem na cmentarzu, postanowił pokazać je personelowi, który natychmiast rozpoznał malucha. Był to Fabiola. Rodzina od razu rozpoznała swoje dziecko i była zrozpaczona całym zajściem. Jak twierdzą, ich dziecko przyszło po inne, aby zabrać je razem ze sobą. W tle z pikseli można zauważyć kształt małego dziecka. Rodzina twierdzi, że prawdopodobnie po nie przyszedł Fabiola. Zdjęcie naprawdę przerażające, jak i niewytłumaczalne, zwłaszcza że przedstawia duchy dzieci. Jasper Ashbel postanowił wyjść ze znajomymi do restauracji w Miri Sarawak w Malezji. Znajomi przez całą noc świetnie się bawili, pili drinki, dużo rozmawiali i tak dalej. Tej nocy zebrało się sześciu przyjaciół, którzy postanowili zrobić sobie zdjęcie. Jednakże ku ich zaskoczeniu wśród ich grona znalazł się jeszcze jeden nieznajomy. Gdy grupa pozowała przed tarczą do rzutek, jakaś zjawa postanowiła wykorzystać okazję i ukazać się na zdjęciu razem z nimi. Twarz pojawia się w pobliżu dolnej części zdjęcia, schowana między dwójką znajomych, którzy są ze sobą ściśnięci i nie ma mowy, żeby ktoś mógł pomiędzy nich wejść. Twarz zjawy wydaje się ludzka, jednakże jest nieco ciemniejsza niż wszyscy inni. Wygląda tak, jakby była schowana w mroku, a wszędzie wokół znajduje się jasne światło. Grupa znajomych od razu po zobaczeniu zdjęcia zorientowała się, że coś jest nie halo. Postanowili już nigdy nie wracać do tej restauracji oraz nie rozmawiać o tym tajemniczym zdjęciu.
Większość z nas posiada swojego domowego zwierzaka, którego darzy ogromną dozą miłości. Tak było również w przypadku tej rodziny. Golden Retriever, ukochany pies, który zmarł, zaczął pojawiać się na wszystkich rodzinnych zdjęciach. Rodzina wierzy w to, że Koda nigdy ich nie opuścił. Najbardziej kochał matkę Redditora, która po jego śmierci przez bardzo długi czas nie mogła się pozbierać. Ojciec autora postu postanowił w ogrodzie umieścić fotopułapkę, ponieważ od pewnego czasu jakieś leśne zwierzę ryło im po ogrodzie. Jednakże to, co zobaczyli, zszokowało ich wszystkich. Na zdjęciu możemy zauważyć drzwi wejściowe do domu, zapalone światło, a przy schodach psa. Rodzina twierdzi, że jest to ich zmarły Koda, który, tak jak wspomniałem wcześniej, nigdy ich nie opuści. Zdjęcie samo w sobie jest bardzo dziwne i wręcz w idealny sposób odwzorowywuje wygląd ukochanego zwierzęcia. Jeżeli wy macie jakieś przygody z waszymi domowymi zwierzakami, które odeszły, możecie podzielić się nimi w komentarzach, z chęcią sobie poczytam. Kolejne zdjęcie przedstawia Naomi, małą dziewczynkę, którą matka postanowiła sfotografować podczas rodzinnego obiadu. Dopiero gdy zdjęcie zostało wywołane, rodzina wpadła w przerażenie. Za małą dziewczynką była ogromna czarna plama. Wszyscy wtedy obecni członkowie rodziny w tym miejscu twierdzą, że nic takiego nie znajdowało się wtedy w pomieszczeniu. Ta dziwna zjawa ma amorficzny kształt i wygląda jak kawałek czarnej tkaniny, która faluje i unosi się w powietrzu. Nikt nie wie, dlaczego to coś pojawiło się na zdjęciu, jednakże czarny kolor może nawiązywać do jakiejś demonicznej istoty. Być może wy wiecie, co to jest. Slaptam Fever był zaskoczony tym, co jego siostra przywiozła mu z wakacji. Kobieta wraz z mężem postanowiła udać się na Hawaje. Podczas swojej wyprawy postanowili kupić aparat, dzięki którym mogli sfotografować te wspaniałe chwile. W jednym z ostatnich dni mąż kobiety postanowił zrobić jej zdjęcie na tle pięknej plaży oraz morza. Szukali miejsca, w którym to nie ma żadnych innych ludzi, aby zdjęcie wyszło jak najlepiej. Jednakże tuż po wywołaniu fotografii para przeżyła szok. Okazuje się, że tuż za Margi pojawia się osoba w niebieskiej koszulce i spodniach koloru kaki. Ciało tej osoby jest wykrzywione pod niepokojącym kątem, a twarz nawet nie jest widoczna. Rodzina do teraz nie wie, kim była ta osoba ze zdjęcia oraz jak tam w ogóle się znalazła, skoro na skrawku tej plaży była tylko Margi wraz ze swoim mężem.
Adam Les jest kierownikiem w firmie ochroniarskiej i jest przyzwyczajony do niecodziennych widoków na kamerach bezpieczeństwa. Jednakże przeważnie są to intruzi lub zwykli złodzieje. Jednak rzadko się zdarza, że udaje mu się zarejestrować coś dziwnego, a szczególnie coś, co wydaje się być duchem. Gdy Adam otrzymał ostrzeżenie, że czujniki ruchu na podczerwień wykryły coś w kamerze na placu budowy, natychmiast włączył sygnał z kamery, aby zobaczyć, co się tam dzieje. Ku jego ogromnemu zdziwieniu pojawiła się tam kobieta w dużej białej sukni, spacerująca po placu budowy. Suknia powiewała tuż za nią, podobnie jak jej ciemne włosy. Kobieta trzyma coś w dłoni, jednakże ciężko jest to odróżnić od reszty jej ciała, ponieważ jest ona cała blada. Gdy mężczyzna zorientował się, co się dzieje, postanowił wysłać tam ochroniarzy, którzy na miejscu nie znaleźli żadnych oznak włamania lub ingerencji osoby trzeciej. Sam Adam przyznał, że od tamtego momentu ma kłopoty ze snem, a miłośnicy zjawisk paranormalnych szybko podłapali temat i stwierdzili, że udało im się sfotografować białą damę. Jest to charakterystyczny rodzaj kobiecego ducha, zwykle widziany w długiej białej sukni, a jednostki te są widziane przeważnie w mniej zaludnionych obszarach i często mają tragiczną historię, pełne smutku i złamanego serca. Być może ten duch poniósł tragiczną śmierć gdzieś w pobliżu budowy. Tożsamość kobiety pozostaje teraz tajemnicą i nikt nie potrafi wskazać, kim była ta biała zjawa. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu #zjawa, wpadnij na Instagrama Neksu przez 3U i pamiętaj, filmy pojawiają się codziennie o godzinie 19. I oczywiście, jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem i zaznaczcie, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Oraz również chcę was zaprosić na mój drugi kanał, który prowadzę wraz z dwoma znajomymi, Grywalnia, na którym to są przedstawiane różne ciekawostki ze świata gier. Także ja już nie przedłużam. Dzięki, że wytrwaliście do końca, trzymajcie się i na razie, cześć.